Takiego haulu lumpeksowego jeszcze nie było na tym TikToku. Dziś zamiast lumpeksowego wtorku postanowiłam, że zrobię Wam naprawdę, ale to naprawdę taki mega lumpeksowy haul, bo to, jakie ja rzeczy znalazłam w lumpeksie, to przeszło jakiekolwiek ludzkie pojęcie. Jeśli szukasz obecnie jakiegoś fajnego futra na tą przepiękną za oknem pogodę, to nie jedź do sieciówki. Tego jest pełno w lumpeksach. Przepraszam bardzo, ale czy wy byście powiedzieli, że to jest z lumpa? To jest futerko z Zary, ono wygląda jak nowe i jakby co najmniej przed chwilą leżało na jakiejś wystawie w jakiejś sieciówce. No hit. No to jest po prostu coś pięknego. Jeśli chodzi jeszcze o odzież wierzchnią, to znalazłam najpiękniejszą i najsłodszą marynarkę na świecie i już Wam przymierzam. Jestem tak w niej zakochana, że jutro ona posłuży mi jako mój lumpeksowy, urodzinowy outfit i rozumiecie to, że ona ma tutaj takie falbaneczki, ma takie detale, no jest po prostu przepiękna. Teraz będzie krótkie story time. 2 dni przed moim ostatnim wyjściem na lumpy rozpłakałam się i też pogadałam trochę z wami na vlogu, no bo trochę przytyłam, no i dupsko poszło, no i ogólnie wiecie, jak to kobiety, no jest spoko, co nie? Ale po prostu no nie wchodzę już w moje wcześniejsze ciuszki, na przykład w taką przepiękną spódniczkę, więc wystawiłam ją na Vinted. Poszłam do lumpa z takim dość smutnym humorem i znalazłam o rozmiar większą. Także lumpeksowi bogowie stwierdzili: o nie, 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 Patecka, uśmiechnij się, mamy dla ciebie większą, twoja dupa się zmieści. Wiem, że ja wiele razy mówiłam, że znalazłam najpiękniejszy sweter, ale patrz teraz. On to jest definicja mnie. On krzyczy, ja i Patecka równa się coś pięknego, nie? To jest moher, wełna, ja jestem po prostu zakochana. Ja to kocham. Ja to kocham i ja wiem, że on wam też się podoba. Wy czujecie tą energię, co nie? Wiem, ja wiem, ja wiem, że się dziwisz, ja też nie dowierzam, co nie? Wyobrażacie sobie w ogóle ten sweterek i tą różową spódnicę? No to jest hit. Ja to przymierzałam razem w lumpie, to było coś picobello po prostu. To jest wełna. No. Następna. A ten sweter to już w ogóle, słuchajcie, przeglądałam sobie w lumpie swetry, patrzę, pani dołożyła ten sweter, mówię, ej, ale zarąbiste, on po prostu go ubierasz i on od razu robi outfit. I później patrzę i znalazłam taki sam, to znaczy wtedy nie zdawałam sobie sprawy, że to jest ten sam, tylko po prostu większy rozmiar. I patrzcie na ten, on jest zarąbisty, ale patrzcie teraz na ten. No. Coś pięknego. I wiesz, jaki to jest skład? Moher. Ale mam jeszcze do Was jedną prośbę. Jeszcze nie przeklikaliście tego TikToka, to zostańcie. Będę bardzo wdzięczna za każdą obserwację, bo moim marzeniem jest, żebyśmy w końcu po tak długim czasie wybili te 60 tysięcy, więc zróbcie mi prezent na urodziny, które mam jutro i tam kliknijcie plusika, dobra? Dzięki! No i to by było tyle. Na tyle z tego haulu. Ej, mega jest, co nie? Takie mi się łupy trafiły, że mówię, to chyba lumpeksowi bogowie tam nade mną czuwają i zesłali mi to wszystko na urodziny, co nie? No dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało i widzimy się w następnym lumpeksowym wtorku. Pa, pa!